Siemanko, z tej strony Sendy i mam odblokowane bizony. To jest bizon, którego mogę wziąć, więc na razie sobie go wezmę. Nazwę go... No dobra, niech oni sami mi nazwą. Na razie sobie po prostu go wezmę i zaraz go yy, zrobię, żeby go nie było. Ale na razie go tylko wezmę i będę teraz łapała bizony. A nie, bo on jest malutki. No to chyba go nie wezmę. Yy, no, przepraszam cię, bizonie, muszę cię sprzedać. Jesteś bardzo fajnym bizonem. Ogólnie posprzedawałam trochę koni, żeby mieć miejsce. I no, y, ten. Y, ją też sprzedajmy. Jego. Y, jest niepotrzebny. Rozmnażałam ten y, też te konie. Pojedźmy sobie na fizyki, jest szybsza niż moja zebra. I no. I ogólnie mój brat ma jednorożca, bo on se oczywiście za Robuxy kupił. No bo tak, no, on lubi wydawać sobie Robuxy. Ale no tak. Ja jeszcze nie mam, ale no niedługo mo- mogę sobie kupić za Robuxy, jeśli chcecie, żebym kupiła sobie jednorożca za, za Robuxy. Tylko jakiegoś taniego poszukam ten. On go za dwieście akurat Robuxów kupił, więc no myślę, że nawet się opłaca, no nie wiem. No ale jeśli chcecie, żebym miała już jednorożca i kupiła sobie za Robuxy, to zostawiajcie tutaj lajki. Jak będzie dwadzieścia lajków, albo w, no dobra, jak będzie dziesięć lajków, to kupię jednorożca za Robuxy. Yy, yy, no. Tylko pierw muszę mieć te Robuxy, ale będę na pewno miała. Więc jeśli będzie pod tym odcinkiem dziesięć lajków, kupuję jednorożca za Robuxy i tak, no. Zachęcam do lajkowania. I też zachęcam do subskrypcji, że, żebym, no, po prostu się cieszyła. No. Jeśli jesteście mili, to zostawcie tego subskryp-, tę, tę subskrypcję i no. Yy, no, a jeśli nie będzie dziesięć łapek w górę, no to być może, no kupię, być może, ale no musicie zrobić dziesięć łapek w górę, to na pewno będzie zagwarantowany jednorożec, że będzie. Więc no. Znaczy, nie wiem, czy teraz mam Robuxy, bo ja to ogólnie nagrywam inny dzień, wstałem później, więc wiecie, wiecie, wiecie. E, no. Tylko musimy teraz ten las poszukać, gdzie on był, tam gdzie były te zebry i obok było bizony, bo ja już wreszcie mogę mieć bizoniki. Obym miała fajnego bizona. No. To jest taki, co y, tutaj sobie zrobiłam z watki i kogoś. Y, no i brzydki wyszedł, powiem tyle. Znaczy nie podoba mi się zbytnio. Może być, ale nie, nie. Niezbyt, niezbyt. Yy, tak powoli teraz ten. No dobra, niech trochę odpocznie. Yy, no i tutaj jest ten las. Chyba, no.
Tutaj jest ten las i obok są bizony. Tylko tutaj było jakieś inne wejście, było jakieś... Um... Na razie dajmy sobie odpocząć naszym y, konikom oczywiście, bo ten. No muszę trochę odpocząć, no to wiadomo. Ale nie mogę go złapać, ale nie kogoś. No. E, muszę powiedzieć mojemu bratowi. Poczekajcie, zaraz wracam i ja idę mu powiedzieć, y, że on... Znaczy on chyba może jeszcze, y, może już łapać jednorożce, ale no jak nie, no to trudno, ale i tak idę mu powiedzieć. Dobra, poczekajcie. Dobra, słuchajcie, już jestem. Okazało się, że mój brat nie może zbierać jednorożcy, tylko on ma jednorożca, no ale on sobie kupił oczywiście z Robuxy i nie może zbierać, bo jeszcze nie ma tutaj odblokowanego. Bizonów nawet nie ma, dopiero odblokowuję kucyki, a już mogę zebry. E, I teraz będę odblokowała te, nie wiem co to. No, ale muszę łapać bizony. Każą mi dziesięć bizonów, więc przy okazji zrobię to zadanie. Połapię sobie trochę bizonów, bo naprawdę bizony są fajne. I akurat mam miejsce na dziesięć bizonów, więc połapmy sobie bizony. Mam specjalnie, specjalne te lasso, mam tylko jedno, ale ten. Tutaj nieładny bizon moim zdaniem. Znaczy ładny, ale ja bym wolała innego. Ktoś już poza tym go łapie. Tutaj są jakieś te, to jest zebra. To zebry nie chcemy. Chcemy tylko bizona. Ten całkiem ciekawy, ale kurde, ciekawych zbytnio tutaj nie ma. No dobrze, chyba możemy tego zebrać. On nam ucieka. Mm. No dobra, szybko go łapiemy tym lasem. Dobra, jak go nazwiemy? Nazwijmy go... Biko... Bikorius. Bikorius. To jest mój pierwszy, bi pierwszy bizon, więc no. Dobra. Zejdźmy z mojego konia. Usuniemy tą zebrę i... Znaczy nie usuniemy. A, no tak. Na razie jej nie, nie chcę mieć, więc no. Mamy mojego bizona. Bizonem będziemy łapać bizony. Ten ma fajne rogi długie takie. To jest lasso na zwykłe konie. No, to muszę mieć specjalne lasso. No dobra, idziemy po zachodnie lasso. To zaraz y, wracam, zaraz do was wrócę, no. Ja po zachodnie lasso tylko. Dobra, już jestem i mam lasso wreszcie. I złapiemy sobie jeszcze dwa bizony i kończymy ten odcinek, dlatego że ten odcinek nie może być za długi. Yy, może będzie tam kolejne złapanie tych bizonów i dobra. Poczekajcie na chwilę, ja zaraz wracam. Tak, jestem znowu. <laughs> No. Łapiemy, łapiemy bizony. Yy, może jakiś ładny się trafi. Ten, co miał te, takie długie rogi, cały czas to jest. O, jest, jest, jest. Go bierzemy, go bierzemy. Na pewno.
Jest ładny, mi się podoba. Nazwijmy go Długorożek. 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 Yy, tutaj mamy też jakiegoś takiego nawet fajnego, ale bym wolała innego. Yy, ten może. To jest chyba dziewczyna. Nie wiem. Chyba tak. Bo nie ma rogów. Nie, to jest chłopak. Może nazwijmy go Gurgymon. Gurgymon. No i słuchajcie, to będzie na tyle. Pożegnajmy się y, moimi konikami. Tak. Usiądę sobie na fizyki. I tak. No, może być tak. Może być też tak. Yy, a dobra. No, no. Więc bye, zobaczymy się w kolejnym odcinku. No. <laughs> No tak, pa.